Globalne korporacje to temat, o którym debatuje się nieustannie. Opowieść o tym, że 1% najbogatszych gromadzi większy majątek niż pozostałe 99% ludzkości, znamy już chyba wszyscy. Ale co tak naprawdę z tego wynika? Ekonomiści, próbując opisać fenomen albo antyfenomen megakorporacji, wprowadzili takie pojęcia jak kapitalizm platform albo kapitalizm inwigilacji czy superkapitalizm. Ale jaką rolę pełnią giganci technologiczni w relacjach z państwami? Czy wzmacniają globalny rozwój, czy może niszczą suwerenność państw? Zastanówmy się wspólnie. Zapraszam na nowy odcinek. Współczesne korporacje technologiczne przypominają dawne kompanie wschodnio- i zachodnioindyjskie. Tamte posiadały wojska, monopol handlowy i władzę nad terytoriami. Dzisiejsi giganci także mają swoje cyfrowe kolonie. Jak mówi Yanis Varoufakis, autor głośnej książki Technofeudalizm, korporacje zarządzają cyfrowymi lennami. Te lenna coraz bardziej wymykają się spod kontroli państw. Początkowo korporacje były narzędziem w rękach państw, ale globalizacja i rozwój gospodarki uczyniły je coraz bardziej niezależnymi graczami. Można jednak zadać pytanie, czy przypadkiem znowu dzisiaj nie żyjemy w takim późnowestfalskim ładzie międzynarodowym. To znaczy w świecie, w którym siła korporacji często przewyższa możliwości całych krajów. Spójrzmy na liczby. Roczne przychody takich firm jak Walmart przewyższają PKB wielu państw, np. Argentyny albo Szwecji. Korporacje technologiczne, takie jak Apple, Amazon czy Google, stały się hegemonami, którzy nie tylko kontrolują rynki, ale tworzą własne zasady gry. Dysponują gigantycznymi zasobami danych i algorytmami, które potrafią kształtować nasze decyzje konsumenckie, nasze decyzje społeczne, a nawet polityczne. Czy zdajemy sobie sprawę, że te firmy mogą mieć większy wpływ na nasze życie niż nasz własny rząd? Już Charles Lindblom w swojej książce Politics and Markets, opublikowanej w 1977 roku, zwracał uwagę na osobliwy przypadek wielkich firm. Pisał on mniej więcej tak, że zadziwiającą cechą myśli demokratycznej jest zaniedbanie badań nad wielką rolą prywatnych korporacji. I szczególnie trzeba uwzględnić kontekst i wpływ tych korporacji na świat demokracji.
To były prorocze słowa. Oczywiście powodów, aby zainteresować się wielkimi międzynarodowymi korporacjami, było i jest cała masa. I wiadomo oczywiście, że korporacje bez żenady walczą o swoje partykularne interesy. A dysponują niezwykłą siłą weta. Są więc pod wszystkimi względami nieproporcjonalnie silne. Wielkie korporacje prywatne tak naprawdę rzeczywiście nie pasują do teorii i wizji demokracji. To mocne słowa, nieprawdaż? Dziś te prognozy stały się rzeczywistością. Zwłaszcza gdy pod lupę weźmiemy cały wielki sektor technologiczny. Ciekawe spojrzenie na tę tematykę prezentuje w swojej książce Shoshana Zuboff. To książka o wieku kapitalizmu inwigilacji. Oto budzimy się w świecie, w którym nie tylko straciliśmy kontrolę nad rynkowymi gigantami, jest znacznie gorzej. Ta nieograniczona siła platform stanowi dziś zagrożenie dla suwerenności państw, a także dla naszej indywidualnej autonomii. Dlaczego? Ponieważ tym, co nakręca zysk wielkich korporacji, są w coraz większym stopniu nasze dane, nasze decyzje, nasz sposób bycia. Na tym polega właśnie tytułowy kapitalizm inwigilacji. Zuboff podkreśla, jak giganci technologiczni gromadzą ogromne ilości danych, które pozwalają im śledzić, a następnie przewidywać i kształtować nasze przyszłe zachowania. Ten proces jest niewidoczny dla większości użytkowników. Po prostu nie zdajemy sobie sprawy z pełnej skali inwigilacji, która ma miejsce w naszym codziennym życiu. Co więcej, analizowanie danych użytkowników pozwala na tworzenie precyzyjnych, coraz bardziej precyzyjnych algorytmów, które wpływają na naszą percepcję, na to, co widzimy w internecie, co czytamy, jak reagujemy na reklamy i treści polityczne. Tak rodzi się nowy system władzy. System regulowany zresztą przez nieprzejrzyste mechanizmy cyfrowych platform. Nic dziwnego, że wspomniany Janis Varoufakis określa ten system władzy mianem technofeudalizmu. Globalne korporacje nie tylko dominują rynki, ale stają się nowoczesnymi panami ziemskimi. Kontrolują dane, algorytmy, technologie, bez których trudno funkcjonować. Ta dominacja wynika z czegoś więcej niż tylko przewagi technologicznej. To efekt braku skutecznych regulacji i w dużym stopniu naszej bezczynności. Sprawy, o których tu mowa, zaszły za daleko, żeby je zmienić w jedną chwilę. Jeśli chcielibyśmy unormować relacje między państwami a platformami, czeka nas i tak, i tak długa droga. Ale nie mamy innego wyjścia. Trzeba wejść na tę ścieżkę regulowania całego sektora.
No dobrze, więc w jaki sposób możemy nawiązać jakąkolwiek walkę w tej nierównej grze? Można zdziałać naprawdę wiele, ale na początek zacznijmy od dwóch rzeczy. Po pierwsze, Europa powinna rozprawić się wreszcie z rajami podatkowymi. Według Global Tax Evasion Report 2024 przenoszenie zysków do rajów podatkowych staje się coraz większym problemem. W 2022 roku ta kwota osiągnęła 1 bilion dolarów. To aż 35% zysków firm poza ich krajem siedziby. W 2024 roku może to być już 1,1 biliona dolarów. Straty podatkowe są ogromne. To około 10% globalnych dochodów z wszystkich podatków korporacyjnych. A w Unii Europejskiej ta liczba może wynieść nawet 15 do 20%. Astronomiczne liczby. To pokazuje, jak wiele jest tutaj do zdziałania. Unia Europejska powinna tutaj naprawdę skorzystać z naszych doświadczeń z walki z mafiami podatkowymi, ale też z naszych doświadczeń z walki z rajami podatkowymi. Zainspirować się naszymi działaniami, które doprowadziły do skutecznego uszczelnienia systemu finansów publicznych. To nie jest wiedza tajemna, bardzo chętnie ją udostępnimy. Rozwiązania są zresztą na wyciągnięcie ręki. Jak najbardziej możliwe są do adaptacji i do wdrożenia na poziomie unijnym. A więc pierwsza sprawa to walka z rajami podatkowymi na poziomie całej Unii Europejskiej. Druga sprawa wiąże się z kluczowym tematem własności intelektualnej. To kolejne pole, na którym potężne firmy, zwłaszcza z sektora farmaceutycznego, wykorzystują swoją pozycję. Prawda jest taka, że w dużym stopniu przecież te firmy z tego sektora i z innych opierają się na patentach, na prawach autorskich i na znakach towarowych, które często służą ograniczaniu konkurencji i utrwalaniu dominacji. Wielkie koncerny farmaceutyczne wykorzystują patenty, aby blokować dostęp do tanich, generycznych leków w krajach rozwijających się. To zaś pozbawia miliony ludzi ratujących życie odpowiednich terapii. Jednocześnie korporacje te osiągają rekordowe zyski. W sektorze technologicznym praktyki patentowe prowadzą do wojen patentowych, w których innowacje są blokowane przez batalie prawne zamiast trafiać na rynek. Podobnie w branży oprogramowania i platform internetowych zamknięte ekosystemy tworzą bariery wejścia, utrudniając konkurencję i rozwój. Przykładem pozytywnego wyjątku jest tutaj Tesla, która 10 lat temu uwolniła swoje patenty, wspierając rozwój rynku pojazdów elektrycznych. Czy im się to opłaciło? Na pewno. W przeszłości podobnie postąpiło Volvo z pasami bezpieczeństwa.
W tym miejscu zróbmy krok w tył i zadajmy sobie pytanie. Czy w tym przypadku prawa własności intelektualnej powinny należeć wyłącznie do ich obecnych właścicieli? Czy oni rzeczywiście wyłącznie sami stworzyli te swoje innowacje? Czy korzystali raczej z dorobku swojej konkurencji, ale też z dorobku poprzednich pokoleń? Wiedza, odkrycia, wynalazki, nauka to przecież dziedzictwo całej ludzkości. A Mariana Mazzucato w swojej książce Przedsiębiorcze Państwo wykazała, jak bardzo sukces firm technologicznych był zresztą uzależniony od inwestycji publicznych. Technologie, dzięki którym komputery Apple'a i iPhony są tak inteligentne, mają swoje źródło w inwestycjach państwowych. To samo tyczy się internetu czy ekranu dotykowego. W erze, gdzie roboty przejmują coraz więcej zadań, nie możemy pozwolić, by prawa własności intelektualnej były zawłaszczane przez garstkę ludzi. Garstkę ludzi, którzy zresztą czerpią z nich niebotyczne zyski. W grę powinna tu wejść jakaś forma społecznego nadzoru. Poza tym w kontekście wspomnianej inwigilacji technologicznej trzeba też przemyśleć kwestię ochrony danych użytkowników. Mam na myśli taką ochronę, która nie będzie jedynie nową odsłoną unijnej biurokracji. Przeregulowanie Unii Europejskiej to tak naprawdę temat na osobny odcinek i powód, dla którego tak bardzo Europa traci konkurencyjność. Faktem jest jednak, że w relacji człowiek-korporacja państwa i prawo międzynarodowe powinny stanąć po stronie pojedynczego człowieka. To ledwie początek. Lista programów i reform powinna być dużo dłuższa. Jakie z tego wszystkiego płyną wnioski? Jeśli Europa chce wrócić na ścieżkę dynamicznego rozwoju, musimy zmienić zasady gry. By tak się stało, Europa potrzebuje liderów z prawdziwego zdarzenia. Ludzi, którzy podejmą odważne decyzje, którzy będą mieli odwagę powiedzieć: tak, musimy zacząć działać inaczej. Europa nie może już dłużej unikać odpowiedzi na pytania o przyszłość. Ten pociąg już nam odjeżdża, a my musimy zdecydować, czy chcemy załapać się na tę podróż, czy wolimy zostać na stacji. Globalne korporacje już zmieniły zasady gry, ale to my, jako społeczeństwa, państwa, jako obywatele, musimy wyznaczyć nowe granice tej gry. Nie możemy pozwolić, aby Europa pozostała na bocznicy historii. To od naszych decyzji zależy przyszłość.